Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Łukasz Hoffmann, ale myślę, że większość z Was już zapewne mnie doskonale zna. Słuchajcie, chciałem Wam dzisiaj przedstawić jedno z urządzeń Acera, taką nową kategorię, można powiedzieć, urządzeń Acera, a mianowicie 2 w 1. Otóż na pewno większość z Was zna i kojarzy taki produkt jak Asus T100. Jest to urządzenie 2 w 1, bardzo dobrze znane, które może pracować w dwóch trybach, które ma obudowę wykonaną z tworzywa sztucznego, które ma specjalny zaczask, który jest umieszczony mniej więcej w tym miejscu. Aby wyciągnąć ekran, trzeba ten zaczask przycisnąć, które ma głośniki umieszczone właśnie z tyłu obudowy. Na pewno znacie takie urządzenie. Ja Wam chciałem przedstawić urządzenie Acera, które jest, można powiedzieć, odpowiednikiem Asusa T100, ponieważ Asus T100 był pierwszym urządzeniem, które weszło na rynek, które swoją drogą sprzedawało się bardzo, bardzo dobrze. No niestety już nie mogę powiedzieć, że to urządzenie jest pierwszym typu 2 w 1, ale mogę powiedzieć, że to urządzenie, które trzymam w ręku, jest urządzeniem typu 4 w 1. Słuchajcie, zobaczcie nasz najnowszy produkt Acer Aspire Switch 10. Switch 10. Tak może zostać. Słuchajcie, co o tym produkcie? Chciałbym Wam opowiedzieć o tym produkcie w ten sposób, że jest to znakomite urządzenie dla osób mobilnych. Jest to świetne urządzenie dla studentów, jest to świetne urządzenie dla na przykład rodziny, gdzie dziecko, jeśli chce, może korzystać z notebooka. Jeśli mama, powiedzmy, chce ugotować coś z przepisu i potrzebuje mieć ten przepis ze sobą, może wyjąć ekran i korzystać z tego urządzenia jak z tabletu. A więc słuchajcie, na razie żadnych różnic między Asusem T100 i naszym Switchem nie widzicie, gdyż co? No, obydwa urządzenia mogą pracować w ten sam sposób, czyli mogą być albo notebookiem, albo też pracują jako tablet. Ale coś, czego nie zrobicie na pewno z Asusem T100, a to jest taki tryb. Założę się z Wami, że nie jesteście w stanie go w ten sposób podłączyć do klawiatury. Słuchajcie, i to jest fajna sprawa, dlatego że to wyróżnia nasze urządzenie na tle Asusa, ponieważ możemy korzystać z niego dodatkowo w takim trybie, czyli w trybie prezentacji, ale też możemy korzystać z niego w trybie tak zwanego namiotu.
Bardzo fajny tryb, szczególnie na przykład przydaje się on do oglądania filmów. <clears throat> Jeśli już mówimy o zaletach tego urządzenia, jeśli chodzi o jego budowę, o jego konstrukcję, to warto na pewno zwrócić uwagę na głośniki, które no niestety, stety lepiej niż u konkurencji są umieszczone z przodu obudowy, a nie z tyłu. Dzięki czemu oglądając na przykład w ten sposób jakiś film, czy trzymając w ten sposób tablet, nie będzie sytuacji, że po prostu będziemy zasłaniać ten głośnik. Ten głośnik jest zawsze przed nami i gra on dla nas. Czyli słuchajcie, urządzenie, które pracuje w czterech trybach. Jeszcze raz. Tryb pierwszy, tryb tabletu. Tryb drugi, klawiatura, notebook. Tryb trzeci, tryb wyświetlacza. I tryb czwarty, tryb namiotu do na przykład oglądania filmów. Jeśli już mówimy o konstrukcji, powiem też od razu o tym, że sprzęt ten jest wykonany z aluminium. Tak, z całą pewnością jest to aluminium i chciałbym, żebyście mówili to klientowi. Co daje aluminium, na pewno doskonale wiecie. Daje ono trwałość, daje ono solidność, daje ono, można powiedzieć, że podnosi ono wartość tego sprzętu. Dodatkowo, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, to aluminium jest szczotkowane w taki troszkę nietypowy sposób, swoją drogą bardzo ładnie. Powoduje to, że powstają takie dość ciekawe refleksy świetlne na tym tablecie. To może tyle o jego budowie. Może jeszcze tylko wspomnę o wadze. Troszkę ponad 500 gramów waży właśnie to urządzenie. Ze stacją dokującą jest to około kilograma. Także słuchajcie, waga bardzo, bardzo niska. Jeśli już mamy omówione to, to chciałem Wam powiedzieć troszkę o sposobie mocowania ekranu do klawiatury. Otóż, jak na pewno doskonale wiecie, w modelu konkurencyjnym, firmy konkurencyjnej jest zastosowany specjalny zaczep, który trzeba wcisnąć, aby wyciągnąć ekran właśnie z klawiatury. Tutaj firma Acer postanowiła zmienić to i mocowanie ekranu do klawiatury jest za pomocą magnesu. A więc jeśli ja chcę wyjąć ten ekran, wystarczy, że zrobię tak i ten ekran sam mi wychodzi. Ktoś zapyta pewnie, no dobrze, ale jak jest z tym, czy on będzie wypadał, czy on nie będzie wypadał. Słuchajcie, zobaczcie. Czy coś się z tym ekranem dzieje? Zobaczcie, co ja robię z tym sprzętem. Nic się nie dzieje. A chcę wyjąć ekran? Wychodzi bez problemu. To jest duży plus. Dlaczego? Dlatego, że na przykład jeśli mówimy o drganiach tego modelu, O drganiach ekranu. Czy ekran drga tutaj? Powiem szczerze, że nie, ja tutaj drgań nie widzę. Zobaczcie model konkurencyjny, jak się zachowuje. No niestety tam to wygląda no nie aż tak dobrze, myślę, jak u nas. Dobra, powiedzieliśmy już o ekranie troszkę, powiedzieliśmy już o budowie, powiedzieliśmy o magnesie. Czas na klawiaturę. Otóż w klawiaturze możemy mieć opcjonalnie dysk 500 GB, co znacznie ułatwia nam pracę, dlatego że samo to urządzenie ma dysk w sobie 32 lub 64 GB. Można tutaj także rozszerzyć pamięć przez dodanie karty microSD o pojemności 32 GB, czyli zobaczcie, 32, 32, czyli już mamy sporo, 64 GB się robi i jeszcze w klawiaturze 500 GB. Świetna, świetna sprawa. Słuchajcie, jeśli mówimy o zastosowanym w przypadku tego sprzętu wyświetlaczu, to mamy do czynienia tutaj z wyświetlaczem IPS, wyświetlaczem, który naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie świeci. Ma też bardzo dobre kąty widzenia, co jest szczególnie przydatne w sytuacji, gdy no, chcemy w większej ilości osób na przykład oglądać film na tym sprzęcie. Technologia IPS, która została tutaj zastosowana w połączeniu z, też warto o tym wspomnieć, bardzo dużą jasnością, dlatego że to urządzenie ma jasność 300 nitów, co w porównaniu do produktów konkurencyjnych jest naprawdę sporą różnicą. Zastosowaliśmy tutaj także technologię Zero Air Gap. Jest tutaj także zastosowana technologia także związana właśnie z promieniami słonecznymi, mianowicie nazywa się ona Lumiflex i polega ona na optymalizacji jasności oraz kontrastu pracy na zewnątrz. Może czas trochę o parametrach. Otóż co siedzi w obudowie tego sprzętu, a mianowicie <laughs> co siedzi w samym, można powiedzieć, tym tablecie. Mamy tutaj procesor Atom Z3745. Jest to czterordzeniowy procesor, najnowszy procesor firmy Atom, firmy Intel, przepraszam, serii Atom. Bardzo wydajny, przyznam szczerze, że do takiej pracy na przykład, jaką ja wykonuję i jaką wykonuje, myślę, większość użytkowników, czyli większość waszych klientów, spokojnie ten Atom wystarczy. On współdziała z 2 gigabajtami pamięci RAM i tak jak mówiłem, 500 gigabajtów pamięci jest w klawiaturze, czy też może być jako opcja, i 32 plus 32 karta microSD może być tutaj w obudowie. Na pokładzie znajdziemy Windowsa 8.1, co nie dziwi, no bo jest to produkt bądź co bądź Windowsowy.
Jest to normalny notebook, można powiedzieć, normalny tablet. Urządzenie 4 w 1, 2 w 1, jak kto woli. Co jeszcze na pokładzie znajdziemy też Office 2013 Home and Student, czyli jego normalną, pełną wersję. Jest ona w gratisie, to nie jest żadna wersja, która przez jakiś tam czas będzie, a później zostaje deaktywowana. Nie, jest to w gratisie pełna wersja Home and Student dla właśnie klientów indywidualnych. Czas pracy? 8 godzin oglądania wideo na tym urządzeniu. Także dość dobrze to urządzenie także i pod tym kątem wychodzi. Cena? Cena tego sprzętu to jest 1699 zł. Taka przynajmniej jest na starcie jego cena. Jest to, uważam, bardzo niska cena, bądź inaczej powiem, taka sama jak w przypadku produktów konkurencyjnych. Aczkolwiek jakość wykonania, zobaczcie Państwo sami. Ja zapraszam Was do sklepów, do sieci sprzedających sprzęt IT, abyście zobaczyli, jak ten sprzęt jest wykonany, abyście chwycili go w rękę. Bo jeśli zastanawiacie się nad urządzeniem 2 w 1, to to urządzenie bez wątpienia spełni Wasze oczekiwania. Jeśli nie, jeśli coś Wam się w tym urządzeniu nie podoba, jeśli uważacie, że coś jest, że coś pominąłem, że coś źle powiedziałem, że z czymś się nie zgadzacie, napiszcie mi maila. Dzięki.